Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad 20 lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Dzień dobry, witam Państwa 13 listopada. Imieniny obchodzą Liwia, Stanisław, Stanisława oraz Włodzisław. Nietypowe święta: Międzynarodowy Dzień Niewidomych, Dzień Placków Ziemniaczanych, Światowy Dzień Dobroci. A przysłowie na ten dzień? Na Stanisława kostkę ujrzysz śniegu drobnostkę, a na ofiarowanie przydadzą się sanie. Ofiarowanie obchodzimy 21 listopada. Mamy 318 dzień roku, do końca pozostało 48 dni. Słońce wzejdzie 12 minut po godzinie 7, a zajdzie 6 minut po godzinie 16. Dzień trwa 8 godzin i 54 minuty. Jest krótszy od najdłuższego o 7 godzin i 52 minuty i jest dłuższy od najkrótszego o 1 godzinę i 11 minut. 13 listopada 1520 roku Andrzej Bieganowski toczy proces o odnowienie granic z Wilkowem Polskim. Andrzej Bieganowski ze Śniat. Jak przebiegała granica? Kopiec narożny, zwany Trzy Wierzby, leży w lesie i dzieli Wilkowo, Ręcko i Śniaty. Kolejne kopce stoją na łące Ulesica, przy drodze z Wilkowa do Ziemina, w kącie zwanym Mieczka przy drodze z Wilkowa do Śniat i pod lasem, czyli pod Królewym Ogrodem. Dalej granica biegnie przez las i strugę do kopca Ogorzały Pień w podmokłym lesie, czyli w Strudze, który to kopiec dzieli Wilkowo, Śniaty i Kluczewo. W podmokłym lesie nie można było czynić znaków z powodu wylania wód i sędziowie mają tego dokonać później. Spór o granicę trwał do roku 1521. W 1570 roku Maciej I Proski Dziedzic we wsiach Prochy, Proszkowo i Kosiczyn zapisuje Barbarze, córce Kaspra Gorzewskiego, żonie swego syna Macieja Proskiego, na całych częściach wsi Kosiczyn i Chlastawy po 2500 zł posagu i wiana oraz na sumach, nie wiadomo na jakich i nie wiadomo na czym te sumy były zapisane. Od 13 listopada 1734 roku do końca lutego 1735 roku w Wielichowie i okolicy stacjonują wojska polskie pod dowództwem rotmistrza Grabowskiego, Sibilskiego, Wolińskiego i Zagwojskiego oraz wojska saskie. Żołnierze żyją na koszt dworu i mieszkańców, żądają dostaw żywności i zaopatrzenia. Do Wielichowa przyjechał kanonik poznański ksiądz Prażmowski w celu ratowania wsi klucza wielichowskiego przed rekwizycjami. W tym celu trzeba było wojsku zapłacić. Ksiądz Prażmowski szukał rozwiązania tej całej sytuacji. Mieszkańcy byli rabowani przez żołnierzy. Sytuacja była bardzo trudna. W tym celu dwór wykupywał od wojska rekwizycje, ale nie zawsze to odnosiło pożądany skutek. W 1753 roku właścicielem wiatraka w Wielichowie był Paweł Gruszkowicz. Wiatrak wybudowała jego matka Marianna. W 1866 roku na rynku w Wielichowie odbył się ostatni w tym roku jarmark na bydło i artykuły kramne. Również w 1867 roku na rynku w Wielichowie odbył się ostatni w tym roku jarmark na bydło i artykuły kramne. W 1913 roku na wielichowskim rynku odbył się czwarty i ostatni w tym roku jarmark. Jarmarki odbywały się w Wielichowie w okresie styczeń-luty, później był jarmark majowy, sierpniowy i ostatni był w okresie 8, 13, 14 listopada. W 1918 roku Komisariat Naczelnej Rady Ludowej objął kierownictwo spraw polskich na całym obszarze zaboru pruskiego. Komisariat nakazał zorganizowanie terenowych rad ludowych w miejsce dotychczasowych komitetów obywatelskich i zarządził wybory do Sejmu Dzielnicowego w Poznaniu.
W tym dniu 1918 roku porucznik Kazimierz Szcześniak udał się do Poznania, gdzie nawiązał kontakt z Janem Kalinowskim, członkiem Polskiej Organizacji Wojskowej. Na spotkaniu otrzymał instrukcję, jak tworzyć tajną organizację wojskową na swoim terenie. W 1921 roku na posiedzeniu Rady Parafialnej Parafii Wielichowo podjęto decyzję o wydzierżawieniu miejsc siedzących w ławkach w kościele farnym. Opłatę stałą miano pobierać raz w roku. Jako argument za wprowadzeniem takiej formy opodatkowania parafian podawano trudną sytuację gospodarczą w kraju, co przekładało się na wzrost kosztów utrzymania parafii. Pragnę nadmienić, że w tym czasie parafia wielichowska zbierała również pieniądze na rozbudowę kościoła farnego i te pieniądze z opodatkowania miejsc siedzących w ławkach również w części miały na ten cel służyć. W tym samym dniu parafia wielichowska, znaczy Rada Parafialna, podjęła decyzję o wydzierżawieniu ziemi wydzielonej z folwarku proboszczowskiego Józefowi Kaczmarkowi z Dębska. Okres dzierżawy wynosił 12 lat. Umowy z większością dzierżawców były podpisywane na okres 3 lub 6 lat. Wyjątek stanowili najemcy folwarku lub większych obszarów ziemskich. Taki wyjątek uczyniono dla Józefa Kaczmarka. W 1936 roku ogólny obszar ziemi parafii w Wilkowie Polskim wynosił 25,72 hektara. W tym była ziemia orna i łąki. Z tego w dzierżawę oddano 21,72 hektara. Ksiądz Stanisław Cichy pozostawił sobie 4 hektary, w tym 2,5 hektara łąki i 1,25 hektara ziemi ornej. Ten ostatni kawałek ziemi ksiądz proboszcz podzielił między najbiedniejszych. Po 0,25 hektara otrzymali Seweryna Maćkowska, Władysława Czamańska i Weronika Pośledniczak. Pozostałe pół hektara użytkował ksiądz proboszcz Stanisław Cichy. Informacją z parafii Wilkowo Polskie kończę kartkę z kalendarza z 13 listopada. Dziękuję Państwu za wysłuchanie i za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na nasze wszystkie media społecznościowe, na kanał na YouTubie, Facebooku, TikToku i Instagramie. Ja będę czekał na Państwa przy kolejnej kartce z kalendarza, będzie to już 14 listopada. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia i do zobaczenia.